Hej, przede wszystkim dajmy sobie na luz tym pompatycznym przedstawianiem zmarłych w biało-czarnych barwach, że niby co serce przestało bić i kolory zastrajkowały, nie bądźmy śmieszni. Przejdę od razu do rzeczy, bo jak widać nasze wszystkie godziny są policzone i kogo obchodzą dyskusje o kolorach. Przemawiam do was z zagrobu z kilku względów. Po pierwsze, wyluzujcie z tym fałszywym rozpaczaniem po mnie. Większość z was znała mnie tylko z telewizji i gówno was interesowało to, o czym mówię. Tak więc nie bądźmy hipokrytami. Co więcej, zmarłem w wieku 76 lat. Wielu dałoby się pochlastać za taki rezultat, więc once again, wyluzujcie. A teraz mniej optymistyczne tematy, czyli prawda. Niestety nigdy nie byłem żadnym autorytetem, a jedynie za takiego uchodziłem w środowiskach związanych z Adamem Michnikiem, jednym z największych konformistów tego chorego systemu. Nie znaczy to jednak, że byłem świniakiem pokroju Kwaśniewskiego czy innego Komorowskiego. Aż tak nisko nie upadłem, jednak jako pożyteczny idiota przekonałem w trakcie swojego życia do absurdalnych globalistycznych poglądów wielu inteligentnych ludzi, przez co do dzisiaj gryzie mnie sumienie. Byłem gorącym zwolennikiem traktatu z Lizbony, czyli traktatu reformującego, czyli konstytucji unijnej, czyli cyrografu odbierającego nie tylko Polsce, ale i wszystkim pozostałym krajom Europy suwerenność i przekazującym całą władzę nad naszym kontynentem w łapy faszystów siedzących tutaj w Brukseli. Faszystów, którzy chętnie rządziliby każdym aspektem waszego życia, nawet kolorem waszych staników czy rozmiarem kalesonów. Tak więc, zaślepiony propagandą sam stałem się filozoficznym fanatykiem jednego rządu światowego, na czele którego staliby tacy durni jak Barroso czy Cheney, nawet Orwell by tego nie ogarnął. Na koniec muszę przeprosić wszystkich Żydów na całym świecie, którzy są dumni ze swojego pochodzenia. Ja niestety przez większość mojego życia niczym tchórz czy inny szczur doświadczalny wstydziłem się, że jestem Żydem. A niby czego się tu kurwa wstydzić? Jezus też był Żydem, nawet Ayn Rand była Żydówką, a taki Geremek się wstydzi, że de facto nazywał się Berele Lewartow. Soruwa. Po takim pseudosokratesie jak ja można było się spodziewać więcej. Do zobaczenia w lepszym świecie, w którym nie będę musiał ukrywać swojego żydostwa, w którym takie szuje jak Kaczyński, Miller czy Żakowski będą mówili tylko prawdę, bo tylko prawda będzie im się opłacać. Miłego dnia.